Witajcie widzowie w takim filmie w sumie informacyjnym, pierwszym na moim kanale. Ym, jakby on teraz będzie robiony bez montażu, ze względu, że no nie mam teraz czasu, żeby to montować. Yy, bo jak wiadomo, teraz szkoła też się zaczyna. Dlatego z, yy, go ze względu na to, że po prostu mm, zaczyna się, zaczyna się szkoła, chciałbym wam powiedzieć, że mam ważne informacje w opisie, więc naprawdę przeczytajcie to. Yy, mam nadzieję, że przeczytacie, bo nad opisem no, no trochę raczej, no trochę się na, napracowałem, yy, więc przeczytajcie. Mm. Yy, a po prostu nie, nie chciałbym i dobra. Yy, więc po prostu przeczytajcie te informacje, a ja jeszcze mam dla was konkurs na promo razy dwa, czyli dwie osoby mogą wygrać. Yy, o co chodzi w konkursie też macie w opisie, więc radzę wam przeczytać, jeśli chcecie wygrać promo. Więc dwie osoby wygrywają. Yy, I dobra. I teraz w tym momencie yy, jakby yy, później dwie, yy, znaczy wybiorę po prostu później wszystkie te osoby i później oto w tym kole fortuny będę losować, kto wygra. Ale dobra. Mm, yy, o co tu yy, chodzi? Tutaj teraz po prostu będę losować do kiedy będziecie mieć ten konkurs. Więc albo macie do ferii, albo do piętnastego, albo też macie yy, wybór, yy, też macie konkurs do końca roku, ale no raczej trudno to wylosować. Więc zobaczymy, co wylosuję. A konkurs do piętnastego. Wiecie co? Mm, mm, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, konkurs do ferii może być. Więc macie konkurs do ferii. A, i ja po prostu się z wami żegnam i widzimy się w ferie, tak w sumie. Ale wszystkie informacje macie w opisie, więc radzę wam przeczytać. Będę wdzięczny, jak przeczytacie, bo się napracowałem.